Zacznij rozwiązanie od wyznaczenia pochodnej funkcji f. Przepiszemy 1 trzecią. Pochodna z x do potęgi trzeciej to jest 3x kwadrat, dodać pochodna z x kwadrat to 2x, minus ósemkę przepisujemy, pochodna z x to jest 1, no i minus 8, pochodna z minus ósemki to 0, bo tutaj mamy liczbę stałą, tak. Teraz uprościmy to wyrażenie, to znaczy trójki skracamy, zostaje x kwadrat, dodać 2x, odjąć 8. Następnie szukamy punktów krytycznych funkcji f, czyli musimy pochodną przyrównać do zera. No to weźmy pochodną policzoną przed sekundką i rozwiążmy takie równanie kwadratowe. Wyznaczmy deltę b kwadrat odjąć 4 razy a razy c, to się równa 4 dodać 32, to się równa 36. Mamy tutaj dwa pierwiastki, więc kolejno będzie to minus 2, odjąć pierwiastek kwadratowy z 36 to 6, podzielić przez 2 razy a, czyli 2 razy 1, to się równa minus 8, podzielić przez 2, to się równa minus 4. Lub drugie rozwiązanie. Minus 2 dodać 6, podzielić przez 2 razy 1, to się równa 4, podzielić przez 2, to się równa 2. Teraz sprawdźmy, czy oba rozwiązania, minus czwórka oraz dwójka, należą do tego przedziału. Minus 4 jest w tym przedziale, dwójka też jest w tym przedziale, więc w tych miejscach mamy dwa punkty krytyczne. No i w zasadzie będziemy powolutku kończyli rozwiązanie tego przykładu. W tej ostatniej części chcemy wyznaczyć wartości funkcji w punktach krytycznych, to znaczy w minus czwórce oraz w dwójce oraz na końcach tego przedziału. Czyli będziemy do wzoru funkcji f od x podstawiali kolejno w miejsce x minus piątkę, minus czwórkę, dwójkę oraz trójkę. No i w ten sposób wyznaczymy wartości tej funkcji.
F od minus 5, f od minus 4, f od dwójki i f od trójki jeszcze, tak? Dobra, to tutaj przy obliczaniu tej pierwszej wartości podstawię liczbę, natomiast już w kolejnych przypadkach powpisuję wyniki, ok? Więc mamy 1 trzecią razy minus 5 do potęgi trzeciej, dodać minus 5 do potęgi drugiej, odjąć 8 razy minus 5 i odjąć 8. Mamy tak, 1 trzecią razy minus 5 do potęgi trzeciej to jest minus 125, dodać 25, tak, bo minus 5 do kwadratu to jest 25, dodać 40 i od tego odejmujemy 8. No i teraz co my tutaj otrzymamy? Minus 125 trzecich. Minus 125 trzecich. Już sobie policzę tylko, ile to jest. 125 trzecich. To jest minus 41 i 2 trzecie. Minus 41 i 2 trzecie. 25 dodać 40 to 65. Odjąć 8 to 57. To się równa 15 i 1 trzecia. No i w ten sam sposób do wzoru funkcji podstawiamy minus 4, tak, czyli mielibyśmy 1 trzecią razy minus 4 do trzeciej, dodać minus 4 do kwadratu i tak dalej. Wynik to 18 i 2 trzecie. W tym przypadku mamy minus 17 i 1 trzecią i w tym przypadku otrzymujemy minus 14. I teraz spośród otrzymanych wartości wybieramy największą wartość i najmniejszą wartość. To jest wartość największa, a minus 17 1 trzecia to jest wartość najmniejsza. No i zapisujemy. Mieliśmy wyznaczyć największą, najmniejszą wartość funkcji w podanym przedziale. Więc odpowiadamy, że maksymalna wartość w tym przedziale jest równa 18 i 2 trzecie, minimalna natomiast minus 17 i 1 trzecia.